I raz, i dwa. I raz, dwa, trzy.
Dwa, trzy. Sto lat, sto lat.
Niech żyje, żyje nam.
Sto lat, sto lat.
Niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Niech żyje, żyje nam.
Nam, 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 nam. Niech żyje nam.
Niech żyje nam.
E, to my chcieliśmy ci życzyć wszystkiego najlepszego.
A my twoje prezenty.
My twoje prezenty. E, no proszę, mów, mów, proszę.
Nie.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności, pieniędzy,
Pomyśl. Gości. Zdrowia.
miłości,
Gości.
gości, kobiet, kobiet, jeszcze raz kobiet. A teraz przedstawiam ci prezent od premiera, premiera, naprawdę, premier. Stadion Narodowy w budowie. Widać tutaj dźwigi, budowę, jeszcze raz budowę. Tam most Poniatowskiego, hotel Marriott, dosyć dobrze widać, tak, tak, o, kot się przycisnął w tle. Jeszcze raz Stadion Narodowy, trzymaj się. Mła.